Top zero. Halo, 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 dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Warcraft trzy Reforged, kampania Reign of Chaos, Undeadzi, misja druga, jestem wam, ze mną jest Wąsu.
Czołem, czołem!
Panie bracie.
Bez panie bracie, bo jesteśmy inkluzywni.
I kontynuujemy naszą tutaj e, walkę na najłatwiejszym poziomie trudności, na IMPOSSIBLE.
Zabijemy wszystkich.
Ta.
This crude contraption will allow you to transport the remains of our master.
Mm. Nice.
Can you not simply raise the remains when we find them?
Nie pamiętam tej cutscenki.
Była, jak wozy dawali.
Pardon, Lord, but a being of Kel'Thuzad's power can only be reanimated at a nexus of powerful land
Nexus! O nie, dzisiaj League of Legends.
League of Legends.
energies, and there are no such places in this land.
Jamie, Jamie, rzuć tutaj, jak niedźwiedź rozrywa typa w League of Legends.
Very well then. Let's move out.
I wam to wrzuci w materiale.
Nie, Jamie to pokazuje właśnie, nie widzisz?
No one orders me around.
Dobrze. Pierwsze co? Tu będzie sekretny item.
Ah, at last.
E, sprawdziłeś?
Nie było nic napisane. Żartuję, że w koniu będzie. Wiesz co? Mamy czas, więc...
Tak, to się wytnie.
Hmm.
Tyle.
No one orders me around. Frostmourne hungers.
Oj, karamba. A tu od boku?
Ale te drzewa.
Now. What is it now?
A ja mogę mieć dwa? No.
Finally.
Chyba nie.
Frostmourne hungers.
Ale tutaj.
A, ale tutaj. Tu nie.
No dobra, mam tu mały spoiler, ale zobaczymy.
Step aside, brother. I've come to collect some old bones and I don't wish to be disturbed.
A tu w dół? Nie, widzę, że jest ściana.
This is more like it.
Okej.
Hmm. Dwie wieże.
This is more like it.
O, <laughs> God damn it.
Nie ma dowodu na to, że Arthas wiedział o nine eleven. Jezu, i tak dobrze, dobrze, że ty będziesz to wy wycinać, bo nie będzie tak...
To zostawię.
Nie! Zbufował się, ale dobra.
This is more like it.
Okej.
A, żryj se ciało.
Easy! Easy, co twórcy? I co, myśleliście, że to jest insane?
To jest impossible, actually.
Tread lightly.
Impossible, actually? Mm-hmm. A czekaj, a z tego ciała mogę? Nie, bo to bohater co.
Wchodzimy w to gunwo.
This is more like it. Tread lightly.
Hello.
Come along now, Necromancer. The powers that you once served have need of you again.
Dostałeś awans.
Told you, my death would mean little.
E?
What the? Am I hearing ghosts now?
No!
A Falrik.
Nie pamiętasz dziesiątej misji?
A ja tam w tle. Kurwa. Znowu.
Znowu, <laughs> tak jak w poprzedniej misji. Zapraszamy do przedostatniego odcinka.
Znowu będę musiał go zabić.
Nie no, tym razem to on jest z nami.
It took you long enough.
No bliżej do Tichondriusa.
No przepraszam, już idę sobie.
No no.
You remember
<laughs> Powiedziałem bliżej się przez...
Quel'Thalas.
Yes. Only the energies of the High Elves' Sunwell can bring Kel'Thuzad back to life.
Quick thinking.
Then what must be done?
To, to mnie rozśmieszyłeś teraz.
To aż na shorta się nadaje.
You must steal a very special urn from the Paladin's keeping.
Może.
Place the necromancer's remains within it, and he will be well protected for the journey.
Parę trzeba zrobić.
As you wish.
To Tichondrius weź zostań.
Tichondrius
Przydałby nam się twój firepower. No i teraz tu można wejść na ten tamten, tylko oczywiście nie chcemy tego robić.
What is it now?
True. A już to.
Dostaliśmy paru tych.
Thy bidding, master.
O!
A, a poczekaj, są dwie? Są dwie. Którą chcesz?
My life for Ner'zhul.
Dolną.
Dolną? Dobrze, to ja wezmę górną.
The undead
A!
Zbieraj stuny.
I chyba ty powinieneś jednak... Chociaż zobaczymy, jak to będzie działać, ale z tego, co czytałem, to ludzie mówili, że na Arthasie powinno się mieć ten, ten dzyndzel, bo nie masz jak się leczyć i żebyś Death Pactu nie używał.
Finally.
O, shiten!
Zostaw to.
Frostmourne hunger.
Weź cofnij te.
Ty, no ale ile ich tu jest?
Speak, fool. Finally.
Insane.
What is it now?
Nie, impossible.
Tak, idziemy na golema?
Czekaj, no chcę gulom kazać jeść. No. Tu unironically będziemy używać Cannibalize'a na gulach.
No.
Faithless.
Twenty minutes later.
No Jezu, ile wozów z mięsem tam jest?
<laughs>
Dobra, wbijamy?
No.
What is it now?
Czekaj, muszę jakoś...
Ja biję swoimi gulami, żeby je zabić.
O, nie no, drewna potrzeb... No w sumie nie potrzebujesz.
This is more Vile betrayer! You are not fit enough to even carry your father's name.
Balador the Bright. You're not so bright now, bitch. O, atak idzie akurat.
Ah, at last.
No to akurat złapiemy atak i, i, i akurat powiem jeszcze raz w zdaniu i będzie ok.
Fine.
Eee, to taki kampik.
Ale tu się przekopujemy.
Tu się przekopujemy, te. I co, i oni tu nie znaleźli tego?
Frostmourne hungers. Ah, at last.
E, nie mieli specjalnych itemów pod koniec misji, więc...
Finally.
Hmm.
Ło!
O!
O!
Insane.
What the hell is that?
To jest... A, <laughs> What?
Ale to było legit chyba w Warcrafcie trzy.
No jest, bo przecież był głos Arthasa i tak dalej.
This is more like it.
Dobra, banish jednemu dam.
Ło, trenty zrobili, nice.
Frostmourne.
Czekaj, czy tu będzie coś można oczyścić, myślisz?
Finally.
A w górę nie, w lewo nie, nie.
A, dobra.
Frostmourne hungers.
Wracamy.
Tu jest, tu jest coś.
This is more like
Idę tam to wykosić. Patrz na mnie.
last.
Patrzę na ciebie. Wow!
Dobra.
Pandaren Relaxation Area. Jest tu? Nie, nie ma go.
I nie ma nic tutaj więcej.
Ale też ci na cały ekran wywaliło Pandarena?
Tak? Tak.
Jesus, jaki jumpscare. No cóż, Secret Found, no.
Finally.
Ale to coś robiło, jak to się znalazło, tylko nie pamiętam co.
Frostmourne hungers.
Granite Golem na dziewiątym. Eh.
Forces are under attack.
O, i atakują bazę, ale zostawiłem tam drugi oddział bólu.
To ja się, ja cofnę się, cofnę się swoimi.
Zobaczmy, czy było worth it.
Frostmourne hungers.
I guess.
A tyle gramy, że...
Tread lightly.
No nie no, zdążę chyba to rozegrać.
Pendant of Energy.
Finally.
Wiesz.
Wypadł. No wziąłem, wziąłem, tylko mówię, co wypadło z niego, nie?
Ah, at last.
Dobra, jeszcze jakiś O P item musi być gdzieś tutaj.
Hungers.
No ja
Bo tam...
This is more like it.
zakładam, że tu, gdzie ja chcę teraz wejść?
A
Ah, at last.
Nie.
potrzeba tam wozów?
To jest...
This is more like...
Czekaj, czekaj. Patrz, tu jest most popsuty!
Ah, at last.
O, może da się naprawić.
Patrz, jaki atak na bazę.
At last.
Ty! Ty! Zobacz, co ja znalazłem!
Już patrzę.
Finally.
I must feast on souls.
O!
Będzie jad!
To też już to widziałem gdzieś, już patrzę.
What is it now?
E, ukradnę
Okej.
No one orders me around.
mu jedno, co? A, invulnerable. Farmer's Key!
Farmer ski!
Lightly.
To i widzę skrzynię.
Frostmourne hungers.
Jop.
I grow tired of waiting.
Jak tam wejść?
No jak to? To to przejdę, chyba. Nie.
Frostmourne
Zapewne.
Przy ostatnim mieście.
hungers.
Nie można Utera dobić.
Ah, at last.
Ta.
No one orders me
Uuu.
Pamiętajmy.
around hunger.
O bogowie walka!
Patrz.
Nara chyba styknie, mam ponad stack guli.
Tread lightly.
Let's go.
Będzie jakaś cutscenka chyba.
Chcę to zobaczyć. Czy chcesz naszczać na prochy swego ojca?
Your father ruled this land for seventy years, and you've ground it to dust in a matter of days.
Już nie tłumaczyć?
Speedrun!
Very dramatic, Uther.
Bardzo dramatycznie, Uterze. Oddawaj urnę i umrzesz szybko.
Give me the urn, and I'll make sure you die quickly.
Upewnię się, że umrzesz szybko.
The
Oj, dobra.
Że zginiesz, dokładnie.
urn holds your father's ashes, Arthas.
Ur, urna trzyma prochy twego ojca, Arthasie.
Were you hoping to piss on them one last time before you left his kingdom to rot?
Co chcesz zrobić? Naszczać na nie jeszcze jeden ostatni raz?
<laughs>
I didn't know what it held.
<laughs> A nie wiedziałem, co jest w tym lootboxie.
Nor does it matter. I'll take what I came for one way or another.
Wciągnę je nosem.
Bro.
Albo z drugiej strony.
No one orders me around.
Dobra, to leć tam.
Wow!
A mogę banisza dać Uterowi? Nie. czternasty level.
No teraz to jest nieśmiertelny. No i widzisz, że przywołał bohaterów?
A, widzę.
Insane.
Ah, at last.
To było tu, tak? Dobra, wjeżdżam.
Finally.
No dobra, poty się przydadzą.
Speak, fool.
Poty się przydadzą.
This is more like it.
Pomarańczowy item.
Jaki?
E, artefakt automatically generates a corpse near a hero every twenty
Frostmourne hungers.
Heal?
seconds. Increases the mana by dwieście. Świetne. To jest dla mnie perpetuum mobile, bo mi daje korpus i...
Ty, wracamy, bo mi szkoda wozów z mięsem.
Frostmourne hungers.
Dobrze, to Arthas...
Musi... Musi... Umarł?
Nie no.
No one orders me around.
I guess będzie tu chillował. Mam nowy artefakt, akurat mi zrobi korpus, który będę mógł zjeść.
This is more like it.
O. O nie, ja zginę!
Ah, last.
Uther ty gnij do paruwo. Masz bij tego gula, co se je.
Speak, fool. More boldness.
Masz bij tego teraz gula, który se je.
Tread lightly.
Law!
Ah, at last.
Dobra, bijemy go. Ej, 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 ej!
Au! To twoje wozy z mięsem mnie mordują.
Finally. Ah, at last. Finally.
No niech się zemści.
Frostmourne hungers.
<laughs>
Dobra, wozy z mięsem to załatwią.
Glory to the
I got it.
Yeah, baby, you got it.
No i co teraz klękasz? Too late.
I dearly hope that there's a special place in hell waiting for
Mm. <laughs>
<laughs> There is.
you, Arthas.
Arthas już nie ma wacka.
We may never know,
Wła.
To już nie zadziała Uterze.
Uther. I intend to live forever.
Tak, ja też na pewno już nigdy nie zginie, wydaje się zbyt potężny.
No, o! No to, to w miarę wyglądało.
No i na, na śmierć go zabił, no.
I teraz wskrzesił Tera jako trzeciego bohatera.
Chciałem powiedzieć, że te super itemy, yy, super itemy z kampanii ludzi były
Speak, fool. This is more like it.
No.
mocniejsze niż te, co tutaj mamy. Te są adekwatne i fajnie
This is more like it.
Ale bo w pierwszych misjach nie zebraliśmy.
są takie mo- motywem. O, patrz, patrz na górze. Nie, nie zbieraj tej urny, pa.
Mhm. A jeszcze pozwiedzajmy, bo możemy.
What is it now?
No to rozwalaj to.
Ah, tread Frostmourne
Tu chcę wyczyścić. Konie zabij.
Kopanko, kopanko.
hunger.
Hono tu.
Ale może tu coś będzie. Dobra, bierz te.
What is it now?
A, ja biorę, tak?
No, mogę podnieść, whatever.
Frostmourne hungers.
Daję plus dziesięć naście do wszystkich statystyk.
Przerolejowo.
Masz.
O, to
Frostmourne
O!
zbufowali to.
hungers.
No wziąłeś drugi raz questa zrobiłem, bo upuściłem i podniosłem.
Tak, widziałem. O!
Excellent work. Now your journey to Quel'Thalas can begin.
A kim ty znowu jesteś?
Delegacja!
A Falrik czemu tyłem? A, on ciebie do Quel'Thalas zabiera, ja zostaję.
Już.
Only you can hear me.
Dobra, szefie, idę w delegację.
The Dreadlords cannot be trusted.
Dobrze, to ty idź z Tichondriusem, ja nie będę wcale rozmawiał z duchem Kel'Thuzada.
They are the Lich King's jailers.
Okej.
Nie mów Tichondriusowi.
I will tell you all when I walk this world
W sumie nie masz o czym, bo tego nie robię.
Okay.
again.
Panie Tichondrius, y, Arthasowi odjebało.
Tak, to by się zgadzało. To już było wcześniej. Ej, naprawdę jest dwóch Arthasów. Jeden jest na cutscenkę, a jeden jest z kampaniny.
No bo tak łatwiej im było.
Bo jest... Widzę, że mój nie ma many.
Ale, ale!
Ale, ale... Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentajcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na dole w opisie macie oczywiście Discord. Ja jestem wam, ze mną jest Wąsu. Znaczy był. Znaczy jesteśmy.
E, bywaj, bywaj.
Bracie, panie.